Powiem Wam, całkiem, całkiem ten make-up mi wyszedł. Dzień dobry w nowym roku, w nowym odcinku. I nowa ja, trochę nowa, ale stara, no bo w wersji blond już byłam, mniej więcej właśnie równo rok temu, ale tym razem pozostaję przy tym kolorze na dłużej, przynajmniej takie jest założenie. I przychodzę dziś do Was z ulubieńcami, Waszymi ulubieńcami, bo zadałam Wam pytanie na Instagramie, jakie były Wasze hity poprzedniego roku. Bo ja o swoich krótko opowiedziałam, ale także chciałam się dowiedzieć, jakie są Wasze hity. I oprócz tego, że chcę przetestować Wasze hity, to chcę przetestować takie, których ja jeszcze nie testowałam. I właśnie wybrałam się na zakupy głównie do Hebe, bo wcześniej prosiliście mnie o ten podkład z Catrice. I powiem Wam, że go nie było dostępnego nigdzie, ani w Naturze, ani w Hebe, bo zawsze myślałam, że szafa Catrice jest właśnie w Naturze. No i później po prostu o nim zapomniałam i dlatego tak wyszło. I właśnie u wielu osób ten podkład stał się ulubieńcem. Bo jeżeli chodzi o podkład z Catrice, ten, ta wersja z pipetą kropelkowa, no to powiem Wam, że to był naprawdę mega fajny podkład. Nie wiem, co się z nim stało, że przestało się o nim mówić, czy przez to, że jest tak dużo różnych marek, kosmetyków, podkładów i po prostu on odszedł na bok, ale naprawdę bardzo super to był podkład. Uwielbiałam go. I słuchajcie, jeszcze pojawiała się wersja podkładu, o której przyznaję się bez bicia nie słyszałam. I mnie zaciekawiła. Mowa tutaj o podkładzie z firmy Felicja. Ja nie wiem, czy ja to dobrze powiem. Nie było pełnowymiarowego produktu, żebym mogła go kupić, więc zapytałam się pani, czy mogę wziąć próbkę i tutaj taki teraz uwaga, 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 jeżeli nie jesteście pewni podkładu, który chcecie kupić, a chcecie go bardzo mocno, nie macie czasu, żeby na przykład sobie sprawdzić swatchy czy coś w tym stylu. I też podkład się utlenia, czyli ciemnieje w ciągu dnia, więc zanim kupicie podkład, słuchajcie, ta, to pudełeczko kosztowało dwa złote, więc kupujecie sobie tego typu słoiczek, robicie sobie próbkę podkładu i badacie, czy faktycznie on jest dla Was odpowiedni. No i właśnie, wzięłam ten podkład z Felicji i przez to, że nie wzięłam podkładu, bo nie było wielowymiarowego, w sensie no pełnowartościowego, to wzięłam puder naturalny, bo on także mnie zaciekawił. Więc jakby waszym ulubieńcem, który stał się podkład, wypróbuję puder, czy faktycznie jest tak samo dobry, ale e, koniec gadania, działamy. Tu mam w kolorze Cool Cashmere, jest to zero dziesięć, był jeszcze kolor zero zero jeden i właśnie zastanawiałam się, czy jednak nie wziąć tamtego. E, Różnica między tymi dwoma jasnymi kolorami była taka, że ten wydawał się bardziej chłodny tonem, bardziej beżowy, a tamten jednak żółty. E, I dobrze, może ja w ogóle, co to jest za podkład? Ja bym o nim poczytała, coś tutaj jest więcej napisane, albo może i nie? Nie. Jest tylko napisane, że podkład dopasowujący się do koloru skóry.
I koniec. I że z kwasem hialuronowym. I koniec. No dobra, lecimy. Samoistnie przez się w praniu wyszło, że rozpoczynam od podkładu, bo także chciałabym chwilę dłużej e, poświęcić na tę tematykę, bo ostatnio zrobiłam e, sondo ankietki na Instagramie, właśnie na co głównie zwracacie uwagę kupując podkład, z czym macie największe problemy, jakie macie wymagania co do podkładu, bo też chciałabym wiedzieć, pod jakim kątem go badać, pod jakim kątem je testować, e, żebyście byli zadowoleni i żeby ta recenzja była jak najbardziej rzetelna. No i właśnie, moi drodzy, e, jakieś, nie wiem, może pół minuty temu e, naniosłam podkład na rękę. Jak widzicie, konsystencja jest bardzo płynna tego podkładu i także na konsystencję zwracaliście uwagę. Więc tak, potwierdzam, nawet mi się rozlało na sweterek, podkład jest płynny. E, teraz tak, e, biorę gąbeczkę, przybliżę się do Was i zaaplikuję. I powiem Wam tak, pierwsze co, podkład jest mega lekki i kryjący, czyli spełnia e, pierwszy z Waszych kryteriów, bo cenicie sobie lekkość i jednoczesne krycie. E, ale biorąc pod uwagę turbo bladziochy, wydaje mi się, że ten odcień może być za ciemny. Chociaż ładnie dopasowuje się do koloru skóry. Dobrze, że nie kupiłam tego z bardziej żółtym tonem, bo mogłoby mieć za żółto, ale jest dobrze, jest dobrze. Nie dziwię się, że mógł być to czyjś ulubieniec. Jeszcze może ściemnię o jedno, o, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje. Też wiem, że denerwuje Was ciemnienie podkładu. Dlatego także tutaj radzę, abyście brali próbeczki i sprawdzali w świetle dziennym najlepiej, jak ten podkład wygląda, pracuje po całym dniu, czy właśnie wchodzi w załamania, czy ściąga. I tutaj właśnie pytanie, Madziu, czy ten podkład ściąga? Nie, nie ściąga, nie ma uczucia ściągnięcia i no zobaczcie, pięknie wygląda. Powiem Wam, że jak poszłam do Rossmanna i do Hebe i do Natury, żeby sobie taką zrobić obczajkę nowości, to ja Wam nie zazdroszczę, bo tych nowych produktów jest tyle, e, nowych marek jest tyle, że po prostu w głowie się nie mieści, jaki jest ogrom. Ja w pewnym momencie, stając przed tymi szafami, nie wiem, co wziąć, nie wiem, na co się zdecydować, więc dobrze, że my tu jesteśmy, w sensie e, nagrywający filmy, ale no jest o, no ładny. Jestem pod dużym wrażeniem. A co do podkładu Felicja, tak? Czy ja w ogóle to dobrze czytam? Felicea.
To tutaj mam wcześniej wspomnianą już wielokrotnie próbkę. Nie chcę jej nakładać dziś, żeby sobie nie mylić poglądu między podkładem tym a tym, chociaż może na drugą stronę twarzy. Nie, bo będzie głupio wyglądało. No, jak widzicie, ten kolor jest już o wiele bardziej żółty i też mocno kryjący. I konsystencję ma bardziej tłustawą, powiedziałabym, w porównaniu. Ale dobra, słuchajcie, ja chcę kupić pełnoprawny produkt i zrobić po prostu ocenę e, tego podkładu oddzielnie. Ja tutaj sobie przetrę ten podkład i dołożę Catrice'a. No powiem Wam, że szkoda, że ja go tak późno kupiłam i wypróbowałam. Ciekawe jeszcze jak z testem długotrwałości, z przecieraniem się, bo podkłady lubią się przecierać, szczególnie na nosie. Może tutaj też pojawi się pytanie, czy ten podkład pachnie. Powiedziałabym, że jest dość neutralny, żaden zapach nie jest mocno wyczuwalny. Buteleczka ma standardowo trzydzieści mililitrów, tak, trzydzieści mililitrów i kosztował trzydzieści złotych, więc naprawdę bardzo, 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 bardzo fajny. Z podkładów, które także mi wymienialiście, które są waszymi ulubieńcami, no to tutaj podkład, który pojawił się w tym roku, klasyk z Glam Shopu i także muszę mu przyznać dużą piątkę, bo ten podkład sprawdzał mi się i nawet, słuchajcie, zobaczcie, tutaj mam dość spore zużycie koloru samego oliwka, a używałam także regularnie alabastru. I także wskazywaliście jeszcze na podkład z, gdzieś go tutaj miałam, Forever Better Skin z Wibo. Powiem Wam, że nie wiem, czy to jest kwestia aplikatora, ale nadal Waszym top jeden jest korektor z Lovely. I miałam nie używać produktów, które wcześniej Wam pokazywałam. Miały to być jakieś nowe produkty, których nie mam, ale to był naprawdę top, top, top of the top e, Waszych decyzji, więc pod oko leci Lovely. Tak naprawdę również mogę na powiekę. Wracam do podkładu z Catrice, bo już mogę, to powiem. Otóż cera jest matowa i powiem Wam tak, mi to nie przeszkadza absolutnie, bo ja lubię, jak jest pełne krycie, jak jest mat, więc dla mnie okejka, ale na przykład yy, dla kogoś, kto lubi lekkie wykończenie, może tutaj brakować tej soczystości skóry, której nie dostrzegam jakoś zbyt mocno yy, na bogato. Więc krycie jak najbardziej. Lekkość, o, oczywiście. Trwałość myślę, że będzie zacna, tylko właśnie tej soczystości trochę mi brakuje, ale jak najbardziej tutaj takie cztery na pięć, myślę, że oj tak, oj tak, zdecydowanie. E, dobra, przechodzę teraz do pudru e, tajemniczego, który jest pęknięty, a go przed chwilą kupiłam. Co ja mam zrobić?
Ja nie sprawdziłam go. Może on był wcześniej pęknięty. No i co teraz? Fajnie! W ogóle te pudry, cała Felicja jest w szafie, gdzie są kosmetyki naturalne. Nie ma jakby oddzielnej szafy, że Felicja, Felicja. Tylko tam różne, różne pogrupowane, zbiorczo położone. Tak. I czym ja mam teraz to nałożyć? <laughs> No generalnie protip na pokruszone kosmetyki jest taki, że zalewa się alkoholem, uklepuje, ugniata, alkohol wyparowuje, no i mamy kosmetyk z powrotem w pełnej krasie. Ale nie mam przy sobie alkoholu, bo jakby nie noszę do pracy <laughs> i po godzinach też nie piję. Znaczy się po godzinach piję, ale że nie, no dobra, nieważne, bo zrobi się dziwnie. Dobra, biorę pędzel, taki bardziej puchatkowy. Utrwalam makijaż. W ogóle na pudełku też nie ma napisanego zastosowania. Brakuje mi tego. Mi brakuje takiej osoby, która mniej więcej ogarnia system makijażowy, a wydaje mi się, że Wam jeszcze bardziej, że na przykład co ten puder robi, czy on matuje, czy on utrwala, czy on robi to i to, czy on jest rozświetlający, czy on jest nawilżający, czy po prostu to, że on jest stuprocentowo e, na przykład, nie wiem, no naturalny, a chociaż nawet też nie ma, czy on jest stuprocentowo naturalny. Brakuje mi tych informacji, więc Boże, miał być ulubieńcy, a nie narzekańce. Dobra, przepraszam serdecznie. Utrwalam. E, więc po szybkim utrwaleniu stwierdzam, że twarz jest bardziej matowa niż wcześniej. Kolor dostosował się do reszty. Nie wydaje mi się, żeby był za ciemny. <laughs> Ej, bez kitu, ale myślę, że to też jest niegłupi pomysł, <laughs> aby zrobić odcinek, że antyulubieńcy, tylko że narzekańce. <laughs> Nie, sam puder bardzo przyjemny, bardzo fajny. Nie wiem, czy słyszycie też w tle, ale dzisiaj u mnie także stukanie i pukanie. <laughs> Wiercenia na szczęście nie było. Okej. Przechodzimy do bronzerów i tutaj dość często padały zdania odnośnie bronzera z Lovely, który pojawił się w tym roku i ogólnie całej serii pierniczkowej. Powiem Wam tak, paletki naprawdę sztos, rozświetlacze tak samo, olejek noszę ze sobą do smarowania ust, ale co do bronzera mam obiekcję u siebie, bo dla mnie on jest zbyt bury, nie wiem jakby to nazwać. No na przykład e, drugi, który wskazywaliście i tutaj na przykład lubię go bardzo, bardzo, bardzo mocno, był to bronzer z Bell. E, I na przykład porównajcie, że jak robiłam tym bronzerem, to wydawało mi się, że jestem zbyt, nie wiem, nie jest, że zbyt brązowa, zbyt żółto-brązowa, że ten kolor jest z, dla mnie zbyt żółty, że ten pigment gdzieś jest, a tutaj ten bronzer jak najbardziej. Także chwaliliście sobie paletkę Konturownia, która pochodzi z Glam Shopu e, i prezentuje się O Jezu, o Jezu, pazno... No. <laughs> Patrzcie, co zrobiłam. Tutaj te ślady zbrodni to oczywiście paznokieć. No i właśnie bardzo Wam się spodobała ta wersja do konturowania. Generalnie także Glam Shop pojawiał się wielokrotnie w ulubieńcach i także jednocześnie potwierdzając to, muszę zdementować pewne plotki, że tak się jaram Glam Shopem, że na pewno mam jakąś współpracę. Nie, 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 moi drodzy, więc nie mamy żadnej współpracy. Naprawdę się jaram, bo się jaram, po prostu. Uważam, że te kosmetyki są dobre, są polskie i po prostu to, co Hania zrobiła w tamtym roku, ile wypuściła palet, produktów, współprac, to nie miało końca, że tak to ujmę. Ciągle pojawiały się nowe produkty, e, więc to, to nie było, że o, zrobiliśmy fajną paletę, dobra, starczy, tylko co chwilę pojawiało się coś nowego, więc brawa za to, brawa za chęci e, i nadal będę obstawać, że to są naprawdę super podkłady, które wyszły, e, super cienie, e, super maty, super błyski. No i produkty do twarzy czy do ust. Zmieniając temat, żeby nie było, że ciągle o jednym, to ja biorę bronzer z Bell. Widzicie, nawet wytarłam napisy, bo dość często używałam, mimo tego, że ja tych naprawdę kosmetyków mam dużo, to tutaj ten bronzer był także moim jednym z ulubionych, chociaż miałam znów używać tych, których nie pokazywałam. Miały być nowościami. Ale dobra, wybaczycie, prawda? I lecimy. To jest bardzo ładny, neutralny kolor. Ja w ogóle patrzę, czy on ma jakiś, jakąś nazwę. Fresh Bronze Powder. Chyba nie. I on był w Rossmannie. No, elegancki, ładniutki. Lecimy na rozświetlacze. Tutaj bardzo często pojawiały się rozświetlacze Kitulca, że tak to ujmę, e, wersja jako bazowa i topowa. E, I nie jest to nowość z tamtego roku, ale bardzo, bardzo, bardzo często pojawiały się w Waszych odpowiedziach jako ulubieńcy. E, Następnie mamy także mój ulubiony rozświetlacz z My Secret i wersja ta Hello Princess i tutaj sobie dokupiłam drugą. I powiem Wam, że tego nie stosowałam i nie wiem, czy nie będzie trochę zbyt blada, ale zobaczymy, zobaczymy, więc go dzisiaj sobie użyję. No i także Wasze odkrycie to już także wspominałam, rozświetlacz z Catrice, który naprawdę robi rewelacyjną taflę. Ale nie będę się rozwodzić na temat Catrice, bo będzie, że to o Catrice tylko, bo jeszcze mamy jeden produkt Catrice'a, który jest super. Więc ten, ten, ten puder. Kolor nazywa się Sparkling Beige i go naniosę na licę.
I powiem Wam tak, on świeci ładnie, ale zdecydowanie wolę ten o szampańskim, delikatnie brzoskwiniowym odcieniu. E, wydaje mi się, że także jest uni- bardziej uniwersalny kolor do ciemniejszej karnacji, do jaśniejszej karnacji, bo tutaj bladzioch alert jak najbardziej, e, ale wolałabym ten, chociaż doceniam Wasz wybór także, żeby nie było. No dobra, przyjdę bliżej. No świeci, ładnie świeci. Ale ogólnie te wypieki z My Secret uważam, że są super fajne. Przechodzę do makijażu oczu i tu padło pytanie na Instagramie. Co sobie życzycie? Czy to ma być coś konkretnego? Czy to ma być coś zwiewnego, lekkiego, dzielnego, smoki w kolorze, brokacie? Macie? Słucham. Przepraszam, telefon, jak, jak zwykle po prostu. Przepraszam. Powracając, zadałam Wam pytanie. Co sobie życzycie? No i oczywiście, jak to zwykle w tego typu pytaniach, zdania były podzielone. Dzienny, wieczorowy, w kolorze, zielony, czerwony, z tą paletą, z tamtą paletą. Otóż e, robię taki kompromis. Więc zrobię najpierw makijaż dzienny, z którego zrobię transformację na makijaż wieczorowy e, i oczywiście jak zwykle prosty, łatwy i przyjemny dla każdego. Więc jeżeli chodzi o ulubieńców, wskazywaliście już wcześniej wspomniany Glam Shop, współpracę z dziewczynami, z Zuzią oraz z Agnieszką, no i ogólnie paletki z Glam Shopu. I także padały zdania odnośnie paletki z Inglota, która jest ogólnodostępna, która powstała nawet nie przy współpracy z Weroniką Komunikatywnie, tylko jakby ona była inspiracją do stworzenia tych paletek. No i właśnie, tutaj mam jedną z trzech bodajże, mam nadzieję, że tutaj dobrze powiedziałam. I jest to paletka Peanut Butter i właśnie to, tą paletkę, której nie używałam, użyję do dzisiejszego makijażu. Szło zbliżenie na oko, moi drodzy, będę ze sobą mieszać te dwa kolory. Wzięłam płaski, ścięty pędzelek, rysuję kreskę wzdłuż linii rzęs cieniem. Wcześniej nic nie nałożyłam oprócz korektora, nie mam tutaj żadnej bazy. I kiedy naniosę już cień wzdłuż linii rzęs, ustawiam się tak, jakbym chciała przedłużyć linię wodną i wyciągam delikatnie kreseczkę, którą łączę z narysowaną linią. I tak naprawdę cóż więcej potrzeba do tego makijażu dziennego? Otóż potrzeba, jeszcze zaznaczę tym jaśniejszym dolną powiekę Tym oto tutaj rozświetlę wewnętrzny kącik. Jeżeli macie ochotę, także ten kolor jasny, metaliczny, możecie nałożyć troszeczkę na środek. Generalnie to ja też mogę, co ja sobie będę tutaj ograniczać się. O, ciach. Ale tak delikatnie, nie dużo, bo to dzienny. Żeby nie przykryć kreseczki. I uważam, że wersja dzienna oka jest już gotowa. Wytuszowanie. Mamy to. Czy o drugie oko, wytuszowane rzęsy i lecimy dalej. Moi drodzy, nie zwalniamy tempa. Zanim zrobię delikatną transformację na makijaż wieczorowy, to przejdę do brwi, bo chciałam jeszcze zrobić zdjęcie tego makijażu, żowi, temu, jemu właśnie. I słuchajcie, mm, mówiliście o kredkach, kredki z Golden Rose, kredki. E, właśnie zauważyłam, że królowały kredki, które są z cienkim gryfem wykręcane z Eveline, z Catrice, e, właśnie z Golden Rose, z Glam Shopu. E, i to one były w roli głównej w tym roku. Myślałam, że jednak pomada będzie top jeden, a tutaj proszę bardzo nie. E, I także Wam się spodobały żele do brwi i tutaj e, żele, które wskazywaliście, były żele z Nama, z My Secret oraz z Eveline. Z My Secret już mi się skończył. I to, co bym chciała jeszcze od siebie podkreślić i także wskazywaliście, to mazaczki do brwi w trzech kolorach, fajne, precyzyjne. Tutaj mamy ten najjaśniejszy, także dość zimny odcień. Przepraszam, że te kreski nie są jakieś piękne, równomierne, ale bardziej tutaj chodzi mi o wskazanie koloru. I chyba najcieplejszy z całej wycieczki, trzeci kolorek zero zero dwadzieścia, zero trzydzieści, zero dziesięć. I tym kolorem zero dwadzieścia gdzieniegdzie uzupełniam pojedyncze włoski. I tak się prezentuje wzmocniona brew. Gdzieś tam pojedyncze włoski uzupełniłam i teraz pora na żel. I według mnie ten z Nama jest mocniejszy. Przetestowałam sobie go wcześniej, później przetestowałam, bo nie miałam z Eveline, więc jeżeli bardziej Wam zależy na mocniejszym utrwaleniu i właśnie poczochraniu tych brwi, żeby one były bardziej na baczność, to tutaj wydaje mi się, że nam niż Eveline. Stawiam. I lecimy, wzmacniamy oko, wersja bardziej wieczorowa. I tutaj wezmę ten najciemniejszy kolor. Po prostu wzmacniam kreskę Przyciemniam ją. Biorę mały kulkowy pędzelek, którym teraz rozetrę zewnętrzny kącik, ale nadal pozostając w kresce, tylko chodzi mi o to, żeby ona była bardziej miękka. Wracam do cienia chłodniejszego. Przecieniowuję załamanie. Kącik dokładam dosłownie odrobinkę ciemniejszego cienia. Wieczór w końcu, nie? Mamy tutaj... Wszystko nam się ładnie wymiesza. A ja powiem Wam, że sama paleta w sobie naprawdę jest bardzo bezpieczna. Ładnie się ze sobą łączą kolory. Tym samym najciemniejszym kolorem rozciągnę dolną powiekę. Plus pięć do mocy wieczorowego charakteru nada nam czarna kredka i tutaj kol z Nama, który polecaliście, i nanoszę na linię wodną. Och, nie płacz, nie płacz, Magdalena, nie płacz. O! I bardzo delikatnie rozetrę granice. Oczy wieczorowo już wzmocnione, więc pora na błysk. I tutaj inne błyski, więcej tego błysku. E, mowa o tym kolorze, e, który naniosę tak naprawdę mniej więcej, już pokazuję, co ja będę mówić. Proszę bardzo. E, czy ja dobrze widzę? O, mniej więcej tutaj dotąd, aby po prostu zostawić tylko ciemniejszą, mocniejszą końcówkę. Tak powiem Wam, że można by było się jeszcze tutaj pokusić o końcóweczkę i lisie oko, w sensie, żeby tutaj zaznaczyć mocniej ten wewnętrzny kącik i to oko od razu by było takie, wiecie, wyciągnięte. No i właśnie nie wiem, czy tego nie poczynię. Wydaje mi się, że i owszem, więc tak, potwierdzam. Tak samo cieniem, najciemniejszym z paletki, zaznaczam, wyostrzam wewnętrzny kącik. No i dobra, doczepiam rzęsy i mamy to. Doszła rzęsa, to i od razu inaczej oko wygląda, drugie tak samo. No i dobra, zbliżamy się ku końcowi, wersja wieczorowa jest już gotowa e, i pozostały mi usta i tu już trochę zdradziłam, czym je będę malować. I w waszych ulubieńcach e, wskazywaliście głównie na Tak, mój ulubiony Golden Rose, ale ten odcinek miał być ulubieńcami, których nie znam głównie. Oczywiście, że y, kilka kosmetyków miałam i znałam, a e, chciałam szybko dokupić, żeby nie zamawiać. I pojawiały się odpowiedzi odnośnie pomadki z Eveline matowej e, oraz błyszczyków powiększających usta z papryką. E, te błyszczyki mam, potwierdzam, są naprawdę bardzo fajne. No i właśnie tutaj ta matowa pomadka. E, ja nie pamiętam, czy ja je miałam. Um, chyba nie. Możliwe, że tak, ale tak jak sobie oczyma wyobraźni, to nie pamiętam ich, więc e, traktuję jako nowy produkt i jako nowy test. E, wzięłam w kolorze z, z dwadzieścia jeden, chyba jako, tak, dwadzieścia jeden, e, żeby był nudowy i jest ładny, równomiernie kryje e, i e, potwierdzając pełne krycie, ładny zapach, brawo, dotknęłam nosa. Można z nim pracować, w sensie z kolorem, nie zastyga zbyt szybko, ale delikatnie już po czasie czuję, że schodzi do matu. I powiem Wam, ciekawe, ciekawy, ładny. Jestem za. No i dobra, moi drodzy, podsumowań nadszedł czas, nie będę tutaj robić długich podsumowań. E, może wrócę do podkładu, że troszeczkę jest mi sucho, ale generalnie krycie i lekkość ma sztos. E, ale generalnie ja mam cerę suchą, więc, więc stąd to odto. E, no i dość matowa. Dzisiaj nie używałam żadnego pudru, który jest pudrem rozświetlającym, tylko mam taki pełen mat, więc to też może kwestia tego, że właśnie jest pełen mat. E, więc tak się prezentuje makijaż wieczorowy z, z wcześniejszą transformacją, w sensie z wcześniejszej wersji w makijażu dziennym, bo jak zrobiłam właśnie ankietę, no to uznaliście, że może ten, może ten, może ten, ale ostatnio były szaleństwa sylwestrowe, no to uznałam, że coś bardziej użytkowego Wam się przyda, no i właśnie w tych beżo-brązach. No i w sumie koniec, no i już, no i tak naprawdę. Więc dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Jeżeli macie na przykład coś, co chcecie, żebym przetestowała, jeżeli chcecie, żeby był jakiś konkretny pomysł na odcinek, ewentualnie, tak wiem, kontynuację serii Makeup Gym, to także wszystkie uwagi piszcie. Dziękuję za dziś i do zobaczenia. Mua!